Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejny odcinek z serii piątkowy chillout? Oczywiście, że tak. Dzisiaj film o asertywności. Dużo się o tym mówi. Bardzo dużo książek znajdziemy o tej tematyce i jest tak nie bez powodu. Asertywność to jedna z najważniejszych umiejętności interpersonalnych. To właśnie na niej opierają się nasze relacje, sukcesy czy też porażki. Asertywna osoba umie w bardzo umiejętny sposób wyrazić swoje uczucia i emocje. Umie opowiedzieć o tym, co czuje i co przeżywa w danym momencie i w tym samym czasie walcząc lub też broniąc swoich potrzeb i intencji bez ranienia innych osób. Innymi słowy, asertywność to umiejętność, zdolność, która w relacjach z innymi ludźmi pozwala Ci osiągnąć Twoje cele i potrzeby z szacunkiem do drugiej osoby. Nie ma mowy ani o agresji, ani o przemocy słownej, podkreślając w tym samym czasie swoje uczucia i swoje emocje. Ja wiem, łatwo brzmi, ale łatwe nie jest w momencie braku wykształconej umiejętności. Niestety, opanowanie jej banalne też nie jest. Przykładów braku asertywności jest mnóstwo. Na przykład godzenie się na wykonywanie wszystkich obowiązków domowych. Zawsze jest tak, że większą część prac domowych wykonuje kobieta i niestety zdarza się yy, i tak, że mężczyzna bywa gościem w domu, nie przyczyniając się, prawda, do utrzymywania domów, czy, czystości w domu, czy wykonywania posiłków, czy innych obowiązków. Brak asertywnego zachowania ewidentnie dotyczy sytuacji, kiedy na przykład partner nadużywa alkoholu i w tym samym czasie trwoni oszczędności i nie zajmuje się dziećmi. A my przymykamy na to oko, bo przecież gorzej mogłoby się przydarzyć, prawda? Mąż nie bije, na noc wraca do domu, mogło być gorzej. Co by rodzina powiedziała, gdyby być może trzeba na terapię wysłać lub zdecydować się na separację, a dzieci? One najbardziej na tym ucierpią. A tak jest cicho, spokój i jakoś to będzie, byle do przodu. Brak asertywności pokazujemy, godząc się na zbyt często bycie dobrą sąsiadką na przykład, kiedy jest to już nadużywane, na bycie na przykład człon- członkinią trójki klasowej i czy rady rodziców i większość spraw jest spychana na ciebie, bo wiadomo, nie odmówisz, <laughs> na ciebie zawsze można liczyć, prawda? Oczywiście już później nie masz czasu na swoje sprawy i potrzeby, no bo kiedy? To również sytuacja, kiedy w Twojej pracy Są na Ciebie spychane zadania, jeszcze więcej zadań, coraz więcej zadań, bo przecież taka jesteś, że z pewnością nie odmówisz. Bo przecież mogłabyś stracić pracę, gdybyś się odezwała, tak? No nic, takie życie. Rodzina poczeka, przyjaciele też, a Ty z pewnością w niedalekiej przyszłości znajdziesz czas dla siebie. Brak asertywności może również doskwierać w starszym wieku, kiedy babcia opiekuje się dziećmi zbyt długo i ta pomoc jest nadużywana, tak? I nadmiernie wykorzystywana. W takiej sytuacji nie ma się czasu na swoje nowe zainteresowania czy upodobania, a mogłoby się mieć, prawda, znaleźć, bo i człowiek zmęczony długogodzinnym przebywaniem z małymi dziećmi, prawda, bo to, to nie jest łatwe zadanie i też więcej pewnie y, y, idzie wydatków na ich zachcianki, prawda, wyjścia na zewnątrz. Ale nie chcesz, aby córka, syn czy synowa mieli ci za złe i byli obrażeni. <laughs> Kolejna sytuacja braku asertywności i postawienia granic, tak, jest wtedy, kiedy matka pozwala sobie na nagminną krytykę córki, a, matkę, a matki już trójki dzieci na przykład, czy dwójki. Kiedy matka ciągle córce zarzuca, je, je, jak źle i nieumiejętnie wychowuje dzieci, jaką jest złą matką i jak nieumiejętnie zarządza finansami. Brzmi znajomo, prawda? W tych wszystkich opisanych sytuacjach głównym problemem i powodem konfliktów i nieporozumień jest całkowity brak stawiania granic, bronienia swojej przestrzeni, a w szczególności zapominanie o swoich własnych potrzebach i wartościach. Tak? I tu kłania się e, ta jakże fundamentalna zdolność do bycia asertywną po to, aby się nie zatracić, po to, aby wiedzieć, o co walczyć, aby żyć godnie krocząc przez życie z podniesioną głową, a nie wyrobić sobie taki nawyk wędrówki ze spuszczoną głową, poddana i pokonana przez los. Na szczęście asertywność nie jest umiejętnością wrodzoną, a nabytą właśnie gdzieś po drodze doświadczeń, obserwacji, przeżyć. Zatem super jest to, że możemy ją cały czas wykształcać, cały czas udoskonalać i wprowadzać w praktykę. Badania pokazują, że mężczyznom asertywność wychodzi zdecydowanie lepiej. Pewnie e, przez sposób, w jaki dziewczynki są wychowywane, tak? Bo e, wypada, aby dziewczynka była no jaka? No, miła, grzeczna, niekłótliwa, troskliwa, prawda, i dbająca o innych. I z tymi cechami tak sobie rośnie powolutku i przenosi je do swojego domu, relacji rodzinnych czy miejsca pracy. A w domu i w pracy potrafi zatracić się, dbając bardziej o potrzeby innych, aniżeli swoje. Przejmuje odpowiedzialność, obowiązki pewnie innych, a siebie nawet nie zapyta o swoje potrzeby. I tutaj konieczne będzie wyszkolenie, wykształcenie asertywności za pomocą szkoleń, kursów, być może książek, treningów, a nawet i terapii.
Umiejętność ta wymaga ciągłej i mozolnej pracy. Potrzebujemy dużo motywacji, ale takiego samozaparcia w sobie. Zatem w jaki sposób mamy się zachowywać? Podstawową zasadą w byciu asertywnym jest stosowanie komunikatu ja zamiast komunikatu ty. Porównaj dwa zdania. Mówisz do swojej koleżanki z pracy. Zawsze spóźniasz się na dyżur w szkole. Mamy tutaj komunikat ty, a komunikat ja będzie brzmiał: czuję poirytowanie, kiedy spóźniasz się na umówioną godzinę. Możesz przychodzić na czas? Komunikat skierowany na ty brzmi zadziornie, prawda? I może wywołać kłótnię. Komunikat, kiedy mówisz ja, czyli jak się czujesz w tej sytuacji, ma o wiele większe szanse powodzenia i nikogo nie rani, tak? Opisując swoje uczucia i emocje, kierując swoją uwagę na ja, jasno przedstawiasz swoje potrzeby, opinie czy też stanowczy sprzeciw. Czyli główną zasadą do zapamiętania jest mówienie, co ja czuję, jak ja się z tym mam, jak to wpływa na moje samopoczucie. I wyrażając to, nie skupiamy uwagi na tym, co myślą inni, ani też co robią. Tu liczysz się ty, twoje potrzeby i wartości przedstawione właśnie w taki konkretny sposób. Może podam jeszcze jeden przykład tego. Mówisz do partnera. To będzie komunikat nieodpowiedni, skierowany na ty. Nigdy nie dotrzymujesz słowa, tylko obiecujesz i guzik z tego wychodzi. Natomiast komunikat skierowany na ja będzie brzmiał: czuję się bardzo zawiedziona, kiedy coś obiecujesz. Zapewniasz mnie, a później to nie wychodzi. Nie lubię być w takiej sytuacji. Źle się z tym czuję. Widać różnicę, prawda? Wiedz, że zachowaniem skierowanym na ja można o wiele więcej wskórać, aniżeli kiedy atakujemy, wybuchamy i złościmy się, a to jest bardzo łatwe, prawda? Ważnym zachowaniem czy reakcją z naszej strony w sytuacjach wymagających użycia asertywności jest nasze też empatyczne podejście do rozmówcy. Tak, utwierdzenie go w przekonaniu, że owszem, rozumiesz i szanujesz jego punkt widzenia, jego zachowanie. Bo przecież każdy popełnia błędy i każdy ma prawo do tego, tak? Zatem wykazanie się wyrozumiałością i zrozumieniem może zdecydowanie wpływ- wpłynąć na osiągnięcie zamierzonego celu. Przypomnij sobie sama, jak się czujesz, kiedy może w czymś zawalisz, może kogoś zawiedziesz, prawda? Bo są takie sytuacje, może za-, zaniedbasz coś, tak, albo kogoś, a ktoś mówi do ciebie, wiem, że nie jest ci łatwo i rozumiem twoją sytuację i przykro mi z tego powodu, ale tak, delikatne napięcie, które być może pojawiło się, ma szansę, aby zmieniło się w neutralny ton i pozytywny obrót sytuacji.
Zdaję sobie sprawę, jakie to jest trudne, zwłaszcza kiedy nie używaliśmy takich komunikatów do tej pory. Dla mnie jest to bardzo trudna umiejętność do osiągnięcia, ale wiadomo, że tylko trening czyni mistrza. W tym przypadku chodzi jeszcze o takie gruntowne uzmysłowienie sobie, że zmiana taktyki mówienia i doboru słownictwa również może zdecydowanie zapewnić nam osiągnięcie tego, czego chcemy, do czego dążymy, bez kłótni i bez niepotrzebnych złych emocji. Jeszcze jedną ważną kwestią w byciu asertywnym jest ilość używanych słów podczas konfliktów. Często, że zaczynając konflikt, wywlekamy jakieś brudy czy niekorzystne sytuacje z przeszłości, powta- tak? Powtarzając bardzo yy, nadużywane często słowa zawsze i nigdy, prawda? Bo ty zawsze się spóźniasz, bo ty nigdy mi nie pomagasz w domu. <laughs> Brzmi znajomo, prawda? Oczywiście unikamy tego. Trzymamy się faktów i tylko faktów oraz komunikatu skierowanego na ja, wyrażając właśnie w tym samym czasie naszą empatię w stosunku do zaistniałej sytuacji. Przykładem może być zdanie. Gdy podnosisz głos, rozmawiając ze mną, mamy tutaj fakt. Czuję się atakowana. Mamy komunikat ja. Proszę, abyś zachowywał spokój. I wyrażamy swoją potrzebę. Rozumiem, że możesz być zdenerwowany, ale to w niczym nie pomoże. I mamy wyrażoną empatię. Zobacz, że pod wpływem złości atakujemy, a następnie to przeraża się w lawinę obrażeń, oskarżeń i pewnie kończy kłótnią. I często, tak, i często w takim przypadku mów nie, kiedy coś Ci nie służy, kiedy nie masz na coś ochoty, kiedy ma to być robione wbrew sobie. Jak nie wiesz, czy we właściwym momencie masz używać słowa nie, od razu pomyśl, jak ja się z tym mam, co ja czuję w sercu. Czy czuję delikatny ciężar w klatce piersiowej? Czy nachodzą mnie uczucia, że robię coś wbrew sobie? Tak? Także słuchaj ciała i płynących z nich, z niego sygnałów. I po regularnej praktyce będzie Ci to przychodziło z łatwością. Odmawiając, nie dopuszczasz do tego, że zostajesz wykorzystana, ani że ktoś przekroczy ustalone przez Ciebie granice. Tak? To jest bardzo ważne. I myślę, że trzymając się tych wytycznych, jesteśmy w stanie bardzo dużo ugrać. Ale tak jak mówiłam, to jest niesamowicie trudna sztuka do opanowania i ciągłego, nieustannego praktykowania. Ale czego nie robi się, prawda, żeby mieć lepsze i bardziej satysfakcjonujące życie.
I to dbanie o nasze potrzeby i stawianie wytycznych, tak, stawianie granic mamy robić nagminnie, niczym zdarta płyta. <laughs> Musimy cały czas uzmysławiać innym, tak, ale sobie również też, tak, co ma dla nas wartość i dlaczego chcemy tak, a nie inaczej. Po jakimś czasie jest szansa, że inni również zaczną liczyć się z Twoim zdaniem i szanować Twoje granice, nie przekraczać ich. Ale o to musisz zawalczyć i walczyć cały czas. To jest długofalowy proces. Mm. I, czyli podsumowując, asertywność to inaczej uprzejma rozmowa, łagodne i stanowcze zadbanie o swoje potrzeby i wartości. Wraz z takim zachowaniem wzrasta Twoje poczucie wartości, wyzbywasz się frustracji i jesteś w stanie być w zgodzie sama ze sobą, a nie wiecznie podlegać innym i pozostać jednym wielkim <laughs> wyrzutem sumienia dla siebie, bo oczy-, oczywiście żałuje się, że się ulega i że spełnia się zachcianki innych. Wraz z umiejętnością bycia asertywną zdecydowanie zwiększasz poziom satysfakcji własnego życia, po prostu żyje Ci się lepiej, bo wyrażasz swoje potrzeby i szanujesz wartości. Kochani, to już wszystko z mojej strony na dzisiaj. Co Ty na to? Masz jakieś przemyślenia, konkluzje na temat bycia asertywną, asertywnym? Może masz jakieś przykłady do podania? Podziel się proszę swoją opinią, będzie mi bardzo, bardzo miło. Przypomnę jeszcze o możliwości zapisania się na moją listę mailingową. Co jakiś czas wysyłam maila z moimi przemyśleniami, dobrymi myślami kierowanymi właśnie do Ciebie. Także gorąco zachęcam Cię do zapisania się na moją listę mailingową. Link pod spodem, od razu w opisie. Oczywiście bardzo uszczęśliwi mnie łapka w górę oraz subskrypcja. Z góry dziękuję. Tymczasem wspaniałego dnia Ci życzę. Pamiętaj o trosce i miłości do samego siebie, do samej siebie. Otaczaj się dobrymi i wartościowymi ludźmi. Bądź asertywna, asertywny, jeżeli będzie tego wymagała sytuacja. Zadbaj o swoje potrzeby i szanuj swoje granice. A myśl, i wtedy myślę, że wszystko będzie się układało po Twojej myśli. Pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia niebawem. Nina.